Na razie staramy się, aby ta druga liga jako tako pociągnąć. Chłopaki, jak na razie mamy 30, 31 zawodników w drugiej lidze, więc potencjał, że tak powiem, i młodych, i trochę starszych, więc praktycznie rzecz biorąc wszyscy chcą grać w hokeja. Od, nie wiem, przez 12, 13, 15, 18 roku życia, aż można powiedzieć do mnie, ja mam 51 lat, dalej mi się chce grać w hokeja.
Old boy, old boy, old boy.
Ja mam 58, też mi się chce grać.
No to zapraszamy do Krynicy.
O to chodzi. Hokej naszą pasją, naszych rodziców, braci, sióstr.
Rysiu, tobie się też chce, nie?
Być może, że i naszych dzieci tak samo, zobaczymy jak będzie. Ale jak nie będzie krynickiego hokeja seniorskiego na razie pierwszoligowym poziomie, a potem to wiadomo, docelowo ekstraklasa, bo to jest najważniejsze. Tu wtedy pojawiają się sponsorzy, tu pojawiają się pieniądze, mamy infrastrukturę, mamy lodowisko, mamy bardzo dobre tradycje hokejowe, to przede wszystkim. Szkoda tego zmarnować i myślę, że i zawodnicy, i działacze, i społeczeństwo Krynicy nie dopuści do tego, aby zanikł hokej w Krynicy.